Tegoroczna szkolna Wigilia rozpoczęła się od serdecznego powitania przez panią dyrektor, która w krótkim przemówieniu przypomniała o istocie Bożego Narodzenia. Jej słowa wprowadziły wszystkich w podniosły, świąteczny nastrój, podkreślając, jak ważne są chwile spędzane razem. Klasa pierwsza B przygotowała jasełka. Najmłodsi zaprezentowali historię narodzin Jezusa w sposób pełen radości i zaangażowania, wzbudzając zachwyt i aplauz publiczności. Dekoracje, stroje i magiczna atmosfera sprawiła, że to przedstawienie było wyjątkowe i magiczne. Po występie każda klasa zaprezentowała swoją wersję kolędy lub pastorałki.
Wielki mróz, wielki mróz na ziemi, skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą, hej kolenda, kolenda. Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku, Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejże i nowy nadyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże i nowy nadyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem.
Kolędowanie wypełniło salę świątecznym duchem i przypomniało, jak ważne jest bycie razem. Na zakończenie każdy miał chwilę, by porozmawiać z przyjaciółmi, wymienić uśmiechy i po prostu cieszyć się wspólnym czasem.